W Sanoku oddano do użytku kolejnego orlika. Tym razem obiekt ruszył przy szkole podstawowej nr 1. Swojego zadowolenia z nowej inwestycji nie ukrywali zaproszeni goście, ale również, a może i przede wszystkim, uczniowie sanockiej podstawówki.
Nie było jeszcze takiego boiska tak blisko naszej szkoły i cieszymy się z tego bardzo, że możemy rozwijać nasze talenty.
Bardzo podoba mi się na tym boisku, ponieważ jest duża przestrzeń, można grać w piłkę nożną z innymi kolegami, strzelać bramki.
Cieszę się dlatego, że takie boisko nam otworzyli, ponieważ jest tu więcej miejsca i łatwiej się gra.
Będę tutaj przychodził, aby grać w piłkę nożną. Cieszę się bardzo, że otworzyli takie boisko, ponieważ jest tutaj więcej miejsca niż na sali i można grać w koszykówkę, w siatkówkę oraz w piłkę nożną.
Swojego zadowolenia z orlika nie kryła również dyrektor podstawówki. Zapewniała ona, że dostęp do niego będą miały również dzieci z innych szkół.
My jako szkoła specjalnie nie możemy narzekać na bazę sportową, w tym sensie, że dysponujemy trzema salami gimnastycznymi, w tym jedną naprawdę pełnowymiarową. Natomiast rozszerza to nasze możliwości. A poza tym nie patrzymy tylko na to, że to chodzi o młodzież, o dzieci z naszej szkoły, dlatego że z tego boiska będą korzystać, już to zorganizowaliśmy, również uczniowie gimnazjum numer 1 i numer 2 w Sanoku.
Z kompleksu boisk mogą korzystać nie tylko dzieci, ale wszystkie osoby, które wcześniej zgłoszą taką chęć.
Z tego orlika będą mogli korzystać mieszkańcy oraz placówki oświaty kultury fizycznej, które znajdują się w Sanoku. Tutaj z tego obiektu głównie będą korzystać szkoła podstawowa nr 1, gimnazjum nr 1 oraz gimnazjum nr 2 i poszczególne jakieś szkółki piłkarskie typu Ekobal, typu ze Stali Sanok.
Co w tym kole można zmienić? I odkryli wnet przejęci, że w nim kółka można kręcić. Hula hop to taka gra, w której rytm przekręci świat. W krąg zabawa trwa wesoła, gdy wirują barwne koła.